Hej, siemano, z tej strony ronnie, witam was w pierwszym odcinku nowej serii FIFA czternaście Beast League, czyli dwadzieścia zespołów zebranych w jednej kupie siedmiu państw, dwadzieścia drużyn, dwadzieścia najlepszych klubów z Europy. I kim będę grał, zaraz się przekonamy, ponieważ będę losował drużynę. Już właśnie maszyna losująca została uruchomiona. Losujemy. Kim będę grał, nieważne. Może być to z portugalskiej, z rosyjskiej, z francuskiej, o byle jakiej ligi, byle jaki klub. Będę musiał nimi grać. Żeby było sprawiedliwie, losuję to pierwszy raz, nie wiem, kto mi się trafi i zaraz maszyna losująca zostanie zatrzymana za trzy, dwa, jeden i pół, trzy czwarte, zero. Atletico Madryt. Okej. Oczywiście pierwsze okienko transferowe zostanie włączone, ponieważ ciekawiej będzie, jeśli zrobię jeszcze jakieś parę ciekawych transferów. <laughs> Makao, kakao! Więc tak się przedstawia tabela. Z tych drużyn złożona jest ta liga. dwadzieścia zespołów. A tak się przedstawia druga liga. Też złożona, ale chyba już z zaraz dwa, cztery, sześć, chyba z dziewięciu krajów. dwadzieścia cztery, nie, dwadzieścia dwie drużyny. Tak jest, dwadzieścia dwie drużyny. I ciekawe, kto tutaj w tej drugiej lidze <laughs> zdobędzie mistrzostwo, kto awansuje, trzy najlepsze zespoły, ciekawe. Oczywiście tutaj trzeba parę kosmetycznych zmian zrobić, ponieważ będę grał prawdopodobnie tylko jeden sezon, zobaczę, może skuszę się na drugi, ale to dopiero zobaczę, bo może kim innym będę grał, zobaczymy. Więc tylko na ten sezon szukamy zawodników i zaraz zobaczymy, kogo mi brakuje na daną pozycję. Dobra, wszystko jest ustalone, kto pójdzie na sprzedaż, taktyka cztery jeden dwa jeden dwa, czyli no cztery cztery dwa rum szeroko na tę pozycję i szukam kogoś dobrego na prawą pomoc, na środkową ofensywną pomoc i w razie czego kogoś na defensywnego pomocnika, ale to jeszcze zobaczymy. Dobra, tu już mamy prawego pomocnika, problem z głowy. Dobra, to już jest formalność, że on będzie grał w naszym klubie. Witamy, witamy. <laughs> pięć zero wygrali, a grali my z kim? Z nikim. <laughs> Z jakimś Sabadell bez zawodników, tam jakieś zmiany, ja, jakaś są nazwiska, ty. Totalnie nie wiem, kogo na te S P O kupić. Widzieliście, jaką oni mieli taktykę przewaloną? Ja pizgam. <laughs> jeden jeden. Zaś jakaś kontuzja, dobra, nieważne.
Jeszcze wiem, że tutaj mogę wycisnąć parę hajsu. Tak myślę, że z czterdzieści milionów będę miał. No to ten mecz zagramy sobie dopiero w następnym odcinku, ponieważ mam wielki dylemat, kogo kupić na ofensywnego pomocnika, na tą pozycję. No właśnie Teixeira, Diego, Bruyne, to co widzieliście. Może nawet Valbuena może być na tą pozycję. Nie wiem kogo. Będę miał czterdzieści milionów do przepierdolenia, więc może wy mi w komentarzu napiszecie, kto na tą pozycję zasługuje grać w Atletico Madryt. Nie wiem, czy z tych czterech nazwisk, które wymieniłem, ktoś zasługuje na to, może wy macie lepszą propozycję. Jeszcze się nad tym zastanowię. Ja z wami się w tej chwili żegnam. Trzymajcie się, do następnego odcinka z Beast League. Zaproponujcie mi kogoś ciekawego. Może go kupię następnym razem. Cześć!